Niezły, ale niewybitny generał, ale symbol.
Paweł Wieczorkiewicz,
No i o to chyba w gruncie rzeczy chodzi.
Marek Urbański.
Piękny i bestia.
George Washington, amerykański mąż stanu, generał, pierwszy prezydent Stanów Zjednoczonych w latach tysiąc siedemset osiemdziesiąt dziewięć do tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt siedem. Przyczynił się do uporządkowania systemu podatkowego, pieniężnego, bankowego oraz spłaty długu narodowego. Popierał federalistów w polityce zagranicznej, zwolennik neutralności Stanów Zjednoczonych.
Bardzo był chyba innym człowiekiem niż pokazują go banknoty, znaczki, pomniki. Tłusty, mściwy, wcale nie taki szlachetny, niezły, ale niewybitny generał, ale symbol.
No i o to chyba w gruncie rzeczy chodzi w państwo, bo waham się bardzo używać słowa naród, jeśli chodzi o Stany Zjednoczone.
To nie był wtedy naród, na pewno jeszcze.
Bo to na pewno wtedy nie był naród, ale naród in statu nascendi, naród czy społeczność, która chce się stać narodem, potrzebuje takich ludzi i wtedy bierze się z tego, co się ma. Wątpię, czy było dużo lepszych kandydatów do takiej funkcji niż właśnie George czy też Jerzy Waszyngton.
Było dwóch moim zdaniem, generał Lafayette i admirał de Grasse, tylko niestety obaj byli Francuzami.
Obaj byli Francuzami, a poza tym weź pod uwagę, że Waszyngton nie był oficerem zawodowym. Ta społeczność nie lubiła czegoś takiego jak armia i zresztą do tej pory armię traktuje dość dwuznacznie. To nie ten kraj, w którym generał mógłby zrobić karierę ojca założyciela. On miał wszystkie...
Ale prezydentem zostać może.
Prezydentem zostać owszem może, ale Waszyngton miał no, ucieleśnieniem jak gdyby cnót kolonisty i wad też. I być może dlatego stał się postacią Amerykanom bliską.
No, powiedziałem, że okazał się niezłym dowódcą, przede wszystkim okazał się bardziej chyba politykiem niż dowódcą, okazał się człowiekiem twardego charakteru, który w momentach klęsk, bo i te były, zachował morale, potrafił skupić rozbijane wojska, potrafił je zorganizować, bo to chyba jego największa zasługa, potrafił wejść w polityczny sojusz z Francją, który przesądził o zwycięstwie kolonistów. No i dzięki temu mamy w Warszawie ulicę Waszyngtona i pewno słusznie, no bo nie ma powodu i rondo, tak, żeby nie czcić założyciela, jak na ówczesne czasy pierwszej demo- pełnej demokracji republikańskiej na świecie.
I rondo.
Piękny i bestia.